Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się przy Ursusie. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka, no miał być ostatni, no ale jednak ostatni nie będzie, ten będzie ostatni. I jak pamiętacie właśnie z tego ostatniego odcinka, wszystko fajnie mi się tutaj poskładało. Ursus, jak widzimy, wraz z przyczepą jest ładny, dosyć fajnie to wygląda. I cóż się okazało w tym moim modelu? Że nie świeciły światełka ani dźwięki, po prostu elektryka była martwa. No troszkę mi tutaj zeszło w sprawie tej elektryki, reklamowałem go u wydawnictwa. Wydawnictwo tam mi odpisywało, kazało sprawdzać jakieś to, tamto, owamto. W końcu wysłało tą moją reklamację do Włoch, tak. No i potrwało to, no jak sami wiecie, od ostatniego odcinka, no dosyć długo. Nawet dzwoniłem tam, pytałem się, na jakim etapie jest ta moja reklamacja. Pan mi odpowiedział tutaj z biura naszego w Polsce, że reklamacja poszła właśnie do Włoch i tam Włosi się głowią i nie wiedzą, co zrobić, ale oni tam nad tym obradują. No i cóż się okazało? Dostałem odpowiedź zwrotną, że dostanę moduł do wymiany, ten, który jest tutaj w środeczku, w silniku. Na co ja odpisałem im, że ta reklamacja mnie tutaj nie satysfakcjonuje, ponieważ rozbiórka tego modelu, żeby się dostać do tego elementu, no raz, że potrwa, a drugie, że muszę rozebrać prawie że cały ciągnik, 3/4 ciągnika trzeba rozebrać. No dostałem odpowiedź, że mam to zrobić i wymienić ten moduł kategorycznie, tak nawet tak, że ja mam to zrobić, tak. A te części, które po drodze na przykład mi ulegną uszkodzeniu, mam sfotografować, wysłać im to mailem, że to i to tamto się zepsuło i oni mi doślą te uszkodzone elementy. No i tak niechętnie, no ale zrobiłem to. Znaczy, zanim <laughs> zrobiłem to, to wiadomo, musiałem poczekać dosyć długo na ten moduł.
No ten moduł przyszedł. No i zacząłem ten ciągnik rozbierać ostrożnie, pomalutku, pomalutku. Elementy, które kleiłem, niektóre po prostu były tylko dotknięte kropelką kleju, więc się nic nie stało. No elementy, które przykleiłem mocniej, no niestety no, się uszkodziły. Wysłałem im te elementy, tak jak pan powiedział, dosłano mi nowe. No i jak widzicie, Ursus jest w całości, przyczepa w sumie też. No i zobaczycie zaraz, co z tego wynikło, z tej reklamacji i jak to wszystko tutaj nam to na chwilę obecną wygląda. No to biorę pilot do ręki, tam przełącznik jest przełączony, no to już nie będę Wam pokazywał, jak to tam wszystko wygląda. Ten guzik, no myślałem, że on służy on-off, a jednak nie. Można nim po prostu wyłączać podstawowe funkcje. No to prezentuję Wam to, co z tego wynikło. Jak słyszycie, dźwięk Ursusa działa. No on se tutaj sam tak dodaje gazu, ujmuje. Tutaj nie ma takiej opcji, żeby cokolwiek z tym zrobić. Ale jak słyszycie, dźwięk silnika jest. O, tym możemy wyłączyć. No i zatrąbimy. Że tak to wygląda. Światełeczka. Jak widzicie, rozbłysło z tyłu też. Zaraz Wam wszystko to pokażę na zbliżeniu. Reflektor roboczy. Proszę, też działa. No i światła o stopu nad przyczepie się odbijają. Też są. Zaraz podłączę przyczepę, bo tutaj przenosiłem to i po prostu no, podłączenie przyczepy, no musiałem odłączyć, żeby to wszystko przenieść, bo jednej całości się po prostu nie da. Także zaraz podłączam tutaj kabelek do naszego gniazda w ciągniku, na błotniku i pokażę Wam światła w przyczepie. Podłączenie tego kabelka jest naprawdę takie uciążliwe, ta kosteczka mała, w tym gnieździe głęboko. No ale dobrze, podłączyłem i teraz Wam zaprezentuję światło. Może jeszcze raz zrobimy to, co na ciągniku i później przyczepę. To teraz sprawdzimy ciągniczek. Tutaj, jak wiadomo, dźwięk Nam działa, ale wyłączę go, żeby nam to nie przeszkadzał. Klakson też. No i światełka. Jak widzimy, reflektory świecą obydwa bardzo ładnie. Następnym elementem, który jest tutaj podświetlanym, są zegary. Jak widzicie, to fajnie wszystko tutaj działa. Tak troszkę te blaty są podświetlone, te środki, no ale zaraz Wam zrobię zbliżenie. Zobaczcie, tak wyglądają nasze tutaj zegary. Światła na ciągniku, jedno i drugie działa. Są takie jakby troszkę takie punktowe, można powiedzieć. O, teraz światła stopu. O, jak widzimy, rozbłyskają nam te diodki mocniej. Nawet wtedy, kiedy mamy zaświecone światełka, takie mijania, nazwijmy to. Wyłączę może światła. O, zobaczcie, teraz stop jest. Światło robocze. To jest nasz reflektor, który możemy ruszać. Świeci się. No i teraz światła przyczepy. O, tu wszystko gasimy tym guziczkiem. Przyczepa podłączona. Teraz włączę światełka. O, tutaj nam się zaświecają z przodu. Z tyłu również nasze światełka działają. Proszę. Światełko stopu również działa w przyczepie, zobaczcie. Również przy zapalonych światłach. O, patrzcie. Bardziej tak rozbłyskują. Przejdę jeszcze tutaj do przednich świateł przyczepy i o ile no, światełka można by powiedzieć, że działają <laughs> prawidłowo, o tyle tutaj to proste podłączenie instalacji przyczepy tym jednym przewodem, no jednak niestety ma swoją wadę, mianowicie kiedy przycisnę światła stopu, zobaczcie, zaświecają się też przednie tutaj lampy przyczepy. No, światła włączone. O, zobaczcie, nawet one mocniej też rozbłyskują. A może tak w oryginale było, że też tutaj było nam podłączone, jak wciskaliśmy stop. Chociaż wątpię, bo to dziwna sprawa. I w ten sposób wygląda mój efekt końcowy Ursusa C330 od De Agostini. Troszkę z problemami, ale wszystko zakończyło się dobrze. No mogę teraz na sam koniec filmu zaświecić światełka.
No tak to wygląda. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka ostatniego, teraz już na pewno ostatniego, i włączę dźwięk na pożegnanie. A ja żegnam się z Wami. Trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pozdrawiam Was. Cześć!